Okej, hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym modzie na moim kanale. Dzisiaj będziemy lecieli z modem Regular Show, ponieważ to jest Town 2 mod, ale nie opisywałem zbyt dobrze mobów, które się z tym znajdowały, czyli przede wszystkim Regular Show, które zostanie tak jakby, czyli po prostu zwyczajny serial po polsku, zostanie zupdate'owany, ponieważ mają dodać nowe moby, czyli takie, jakie były w zwyczajnym serialu, czyli przede wszystkim jak ich wujka, czy ich przyjaciół, bo pamiętam, tylko nie pamiętam teraz nazw, wiecie, jak ja dawno to oglądałem, ale naprawdę serial był zarąbisty. Tylko chodziłem wcześniej spać, bo ja wiecie, taki byłem, to musiałem, rodzice mi kazali i nie mogłem zbytnio oglądać, a to było później, tam 21, coś takiego. No i co, teraz wam pokażę, myślę na początku pierwszego moba, czyli po prostu Rigby'ego, Rigby. Dokładnie, Rigby. Szkoda, że ma dźwięki po angielsku. Oczywiście to możecie sobie sami podmienić, ale nie wiem, co byście musieli zrobić. To jest Rigby, on ma 16 punktów życia. No jest naprawdę kozacki, wygląda praktycznie tak samo jak w serialu, czyli no kurde, taki Rigby mały, nie? No zobaczcie, masakra. Jeszcze nie zapomniałem, że jeżeli będziecie chcieli oczywiście, bo ja jestem teraz tak naprawdę praktycznie na wyjeździe, to możecie zostawić łapę w górę i ja na tym wyjeździe będę po prostu się cieszył, że jest tyle łapeczek, że wam się odcinek spodobał, więc dzięki wielkie za każde łapki. Więc cóż, na początku, żeby oswoić naszego Rigby'ego, musimy dać mu pinata. Jak słyszeliście, teraz został on oswojony, jest już on nasz, będzie on, powinien za nami chodzić. No chodź Rigby, dokładnie, chodzi on za nami. No i nas też broni, zaraz wam to pokażę, patrzcie na to, gamę, Boże, zawsze mam problemy, czekajcie. G, M, E, M, O, D, E, 0, o, dokładnie tak. No i zespawnujemy sobie zombiaka. Zobaczcie na to. To jest zombiak. No i patrzcie na to, Mordecai go bije. Dawaj go nie, jaki Mordecai, Rigby. Dawaj, bij go Rigby, no bij go, kurde. On jest chyba za wolny, żeby go dogonić, ale bije on po 4 obrażeń, tak samo jak Mordecai, którego was zaraz przedstawię. Dobra, to był Rigby. I jak go zabijamy, przepraszam cię Rigby, nie chciałem. To dropnie z niego peanut, którego chyba możemy zjeść, chociaż nie wiem dokładnie, ale wyrzucimy na razie. Następnym mobem jest to Morde... Czekajcie, zaraz sprawdzę, czy mogę to zjeść. O, mogę zjeść peanuta, zobaczcie. No widzicie, peanut zjedzony, dobra. Następnym mobem jest to Mordecai. <laughs> Mordecai i to jego wieczne suchary, Boże Święty. Zobaczcie, to jest nasz Mordecai, troszeczkę taki, wiecie, skulony, z garbem taki jakby. Też ma tyle samo życia, też ma 16, tyle samo zadaje. I żeby go oswoić, dajemy mu bochenki chleba. Jak widzicie, nasz Mordecai tutaj jest. Więc cóż, Mordecai to zadaje 4 oczywiście obrażeń, no i gdy go zabijemy, dropnie chleb, czyli po prostu suchara, to ma po prostu okazywać suchar jego i jego kawały, które były żałosne, tak.
<laughs> Ale masakra, mi się przypominam stare czasy dobrej kreskówki, naprawdę masakra. Tak samo Adventure Time, ale Adventure Time już kiedyś prezentowałem. Może w sumie kiedyś będę chciał przedstawić, nie wiem, to wszystko od was zależy, możecie napisać w komentarzu, jak chcecie. Ponieważ zostało zupdate'owane parę dobrych rzeczy, starych, nowych. <laughs> Tak dziwnie to zabrzmiało, ale dobra. Lecimy dalej, następnym modem jest to Summertime, jak wiecie, zobaczcie, jaki ma swag, jakie ma okularki. Dzięki wielkie, że pod ostatnim odcinkiem mi przypomnieliście, co Summertime robił. No i wy też pewnie już wiecie, nie będę wam tłumaczył oczywiście, jeżeli nie oglądaliście Regular Show, czyli po prostu zwyczajnego serialu, zapraszam was tam, naprawdę jest megaśny. No i gdy go uderzymy, wydaje właśnie te dźwięki z tego odcinka właśnie wakacyjnego. Co mnie bijesz, synu? Synu? Kurde, czemu tego mnie bijesz? Widzicie? Raz ma taki on wolniejszy głos, raz ma taki szybszy głos, jak słyszycie. No i zadaje on, jak widzicie, po jednym około serduszku, zabijemy go Stone Sworda. No i jak widzicie, dropi on Music Disc. Więc to było na tyle, to był taki króciuteńki mod, to jest Town mod, ale nie opisywałem wtedy w ogóle całego tego moda. I jeszcze mamy też Peanut Ore, to jest dodane w tej modyfikacji. No i jak widzicie, ten Peanut, to jest jedyna rzecz, z której możemy właśnie zdobyć Peanuty. Oczywiście jeszcze Rigby jest, ale wiecie, Rigby'ego zabijać to nie jest zbyt fajnie. No i co, trzymajcie się, cześć, do następnego odcineczka. Pamiętajcie, zostawcie kciuka w górę, bo naprawdę mnie to motywuje. Jeżeli będziemy, nie wiem, 1000 łapek tak jak zawsze, lub chociaż te, nie wiem, 800 czy coś takiego, to będę strasznie ucieszony. Trzymajcie się, cześć, do następnego odcineczka. Pamiętajcie, łapa w górę, komentarz, co tam chcecie. No i to był właśnie zwyczajny serial. No naprawdę kozacki mod, no strasznie mi się podoba, masakra. A wy pamiętajcie, że jestem na wakacjach, więc nie mogę wam zbytnio odpowiedzieć na komentarze. No ale mam nadzieję, że odcineczek się wam podobał. Strzała. Summertime and we.